Witamy Państwa bardzo serdecznie na uroczystej gali wieczorowej Pucharu i Mistrzostw Okręgu Dolnośląskiego Polskiego Towarzystwa Tanecznego. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu.
Dzisiejszy turniej został zorganizowany przez Stowarzyszenie Taneczne Atina z Oławy, Urząd Miasta w Oławie oraz Okręg Dolnośląski Polskiego Towarzystwa Tanecznego. Dziękujemy organizatorom turnieju, a patronat honorowy nad turniejem objął burmistrz miasta Oławy pan Tomasz Frischmann.
Dzień dobry, witam serdecznie. Witam serdecznie gości, którzy przyjechali na tak wspaniałą uroczystość, którą po raz pierwszy mamy zaszczyt gościć w naszym mieście, Mistrzostwa Dolnośląskie. Tym razem mamy wymiar Mistrzostw Dolnośląskich. Kibicuję wszystkim, ale najbardziej kibicuję mieszkań- naszym mieszkańcom, którzy tutaj teraz będą występować. Zapraszam wszystkich tutaj zgromadzonych Państwa do wspaniałych wrażeń. Uważam, że Mistrzostwa Dolnośląskie, Mistrzostwa Okręgu Dolnośląskiego uważam za otwarte.
She also is my landlady.
Najwyższy puchar w tej kategorii zostanie w Oławie, ponieważ zdobyła go para z numerem sto szesnaście Przemysław Pustelnik, Laura Podolacka, Atina Oława.
Gratulujemy parom, gratulujemy trenerom. Gratulujemy parom. Dziękujemy parom, dziękujemy Państwu, dziękujemy sędziom. Dobranoc.
Dobranoc Państwu, dziękujemy.